No bo najpierw trzeba było usmażyć, potem jajka wrzucać, nie?
No bo wy debile jesteście.
No to, a kto jaja wrzucił?
Ja tego nie będę jadł.
Weź to za...
Mi to smakuje.
No to jest.
Jaki debil, rzucił z powrotem na to.
No ale co ty?
To jest
Kurwa, nie wpierdolę tego widelca. Wpierdalaj tym telefonem, bo ci zajebie.
Co wy robicie?
Pan idzie spierdalać sam.
Ja tu sprzątam.
Ma, papua. Daj papa. Leci samolot!
<laughs> Wsadził mu widelec, jedzenie zostało.
Chcecie soli?
No.
Hej, ja jeszcze
Dawaj.
Leci samolot!
Ej, popieprzymy się?
Nie ma to...
Chuj, by mi widelec zjadł cały.
Nie ma już pieprzu.
Dobra, styka.
Kurwa, ja nie mogę tego pogryźć, a oni go wpierdolę.
Ostatni kęs i chuj.
Jajka nie mogę pogryźć, ogarnij to.
Smacznego?
Sagan mi wpierdolił tyle widelca.
No dobra, daj mu, daj. Cały widelec pierdolił.
Przesoliły liście, debile.
To Kuba solił.
Przestań list.
Nie.
To przecież jest teraz takie słone jak kopalnia, kurwa, soli.
Nie.
To jest witamina.
Dodaj jajka surowego.
No i ci zapieprz.
Dobra, kurwa, weźcie, bo ogarnijcie tutaj.
No daj.
Bo nie solił.
Ej, ale po co się nagrywa, jak nikt nie patrzy?
No tak, zapieprz. No stół.
Trzeba tutaj ogarnąć.
To